Ej, Miłosz mi już pisze, że mam rura. Wszystko przez ciebie.
Co masz?
No bo Miłosz dzwonił i mówi, że Tadzik dzwonił do Miłosza i mówi, że mają się nie spieszyć, bo ja się ogarniam.
Nie, ja dzwoniłem.
No i ja sobie faktycznie wstałam dwadzieścia po, coś tam sobie prasowałam, ale dziewiąta cztery już byłam, wiesz, po śniadaniu i ready, nie? Dziewiąta mieliśmy wyjeżdżać, a dziewiąta...
Nie, dziewiąta mieliśmy wyjeżdżać od Ani i ten cztery.
Za pięćset metrów.
No dobra, no, ale dziewiąta pięć Tadzik poszedł robić kubkę i wyszedł dziewiąta piętnaście.
Na rondzie drugi zjazd.
To standardowo.
No, ale na mnie będzie mówił.
Yy, wiesz co, bo już wtedy stwierdziłem, że nie mam co się śpieszyć, bo i tak i tak już termin.
Ja, nie ma...
Te...
No ale to jest jedna z
Ja byłem za...
To be...
ważniejszych rzeczy, jakie dziś wychodzi.
Ja byłem, ja byłem za piętnaście czy za dwadzieścia gotowy na dole.
Mm, ale jeszcze nie wysrany.
Zdążyłem kawę przygotować, wszystko zrobić i byłem za piętnaście gotowy.
Wszystko zrobić, a ktoś musiał wracać do domu po miskę dla psa, po kapturek dla psa, wszystko było.
Ej, a masz jakiś ten gąbeczkę taką zajebistą.
O, dodatkowy
<laughs>
To jest
głośnik, żeby...
To jest, tak?
specjalny głośnik, który kosztował czterysta złotych.
Ja myślałem, że to jest wyciszenie tylko. O kurwa.
Ile? trzysta?
Prze przesadziłeś o takie sześć dych, no. <laughs>
<laughs> Ciekawe. Ale fajnie, bo z własną gąbką jest w ogóle, nie? Ja myślę, że jest tylko wyciszenie.
No. To fajnie wyłapuje dźwięki, nie?
Ja teraz Max
Do you know the story of the Russian cosmonaut? He's the first man ever to go into space. So he goes up in this big spaceship. So the cosmonaut's in there, and he's got this portal window, and he's looking out of it, and he sees the curvature of the Earth. For the first time. For the first man to ever look at the planet he's from. And he's lost in that moment. Moment, moment. And all of a sudden, this strange ticking begins coming out of the dashboard. <laughs> Rips out the control panel, right? Trying to find this sound, trying to stop this sound. But he can't find it. He can't stop it. It keeps going, going.
Fajne. Przez tą wodę paluje.
Te drzewa mają oczy.
No nie, no bo tu jesteś, a ten trójkącik to jest szczyt.
No.
Jak to się nazywa to coś?
Bukowski Groń.
No to my jesteśmy, no. No bo tam, tam dalej jest
No to...
Ja, bo jest zaznaczone siedemset sześćdziesiąt siedem metrów, że jesteśmy w tym punkcie.
Palenica, no.
No ale to nie jest najwyższy punkt. Tam jest obok najwyższy punkt.
No ale patrz, jest krzyżyk i jest tutaj na
No.
Ale, ale widzisz zbocze?
malowaniu. No widzę, że jest zbocze, idzie jeszcze troszeczkę wyżej.
<laughs>
No, dwa metry.
Closet. He's got twenty-five days left to go with this sound. So the cosmonaut decides the only way to save his sanity is to fall in love with this sound. So he closes his eyes and he goes into his imagination, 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 imagination.
And then he opens them. He doesn't hear ticking anymore. He hears music.
Muszę to nakręcić, kurde. O shit! To jest trochę lipa. Trzeba popchać.